Dzień dobry. Pogoda dzisiaj deszczowa, a naszą stajnię opuszcza kolejny przygotowany samochodzik. Ale pięknie wygląda. Świeżo wypolerowany, zrobiony detailing i ruszamy, zaraz ładujemy go na lawetę i ruszamy w stronę Szwecji, żeby go przetransportować już do Polski. Mega ładnie się świeci, ale pięknie wygląda. Z każdej strony czyściutki, w środku pachnący. Siema. Niesamowite. Jak może zmienić wypolerowanie samochodu jego wygląd. Ładujemy koła dla nowego właściciela. Oczywiście komplet z felgami. No i tu jeszcze mamy ten środeczek. Piękny, czyściutki. Ale pachnie. Jak ja to lubię. Taki świeżutki, wysprzątany samochodzik.